Ty nadal nie masz pomysłu, co takiego kupić miłośnikowi roślin na święta? Jeżeli tak, to pamiętaj, jak prezenty to Allegro, bo na Allegro znajdziesz ogromny wybór roślin oraz dodatków do nich i jeszcze błyskawiczną i darmową dostawę ze Smart. A cóż takiego ja bym wybrała jako prezent? No więc przede wszystkim zerknęłabym na te genialne zestawy, bo zestawy to jest bardzo fajny wybór. Wszystko jest pięknie zapakowane i w jednym miejscu. No i możecie sprezentować komuś zestaw do uprawy roślin albo taki, który pomoże o nie zadbać. A jak nie zestawy, no to może na przykład takie droższe nawozy, bo to jest zawsze dobry pomysł. Jak ma się bardzo dużo roślin, to te nawozy szybko schodzą, a że są drogie, to każdy roślinoholik się z nich na pewno ucieszy. I dodatkowo może warto pomyśleć o jakimś mierniku do podłoża, który pomoże monitorować stan, w jakim jest podłoże, a dzięki temu rośliny będą zdecydowanie piękniej rosnąć, więc dajcie znać, co takiego wy byście kupili.